Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. Witajcie, kochani. Przed nami szósty tydzień Wielkiej Nocy. W szóstą niedzielę wielkanocną Pan Jezus przypomina nam o miłości, o tym, że jesteśmy wezwani do tego, żeby kochać. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moglibyśmy dyskutować na temat tego, czy miłość można nakazać, czy można zmusić do miłości. Zmusić może nie, ale nakazać owszem, skoro Pan Jezus to robi, to znaczy, że można. Tego tematu nie chciałbym poruszać, bo myślę, że mamy takie doświadczenie w naszym życiu małżeńskim, zawodowym, rodzinnym, społecznym, szeroko rozumianym, że są takie momenty w naszym życiu, kiedy po prostu wiemy, że jesteśmy w jakiś sposób się przymuszamy do tego, żeby kochać. Bo uroda przeminęła, bo ktoś może jest niemiły dla nas, niesympatyczny, ale my chcemy, zależy nam na tej osobie i po prostu czasami trzeba się zmusić, żeby ta miłość była ciągle żywa, żeby ciągle była piękna. Po prostu tak jest. To jeżeli nam zależy na drugiej osobie, to sami doskonale to czujecie, że są momenty, w których po prostu trzeba zacisnąć zęby może. Nie chodzi o to, żeby kogoś udawać, ale właśnie stawiam sobie cel. Stawiam sobie cel. Chcę uszczęśliwić tę drugą osobę. Bo o to chodzi też w miłości. Kiedy sobie młodzi ludzie ślubują miłość, wierność i uczciwość małżeńską, to chodzi o to, że tak naprawdę powinni myśleć o tym, że mówiąc kocham cię, Mówią, chcę zrobić wszystko, żebyś był szczęśliwy. Nie żebym ja był szczęśliwy. Nie biorę Ciebie za żonę, żeby mi było dobrze, ale żeby Tobie było dobrze. Chcę zrobić wszystko, żebyś był, była szczęśliwa. Więc myślę, że to czujemy gdzieś, że trzeba się czasami zmusić do pewnych rzeczy w imię właśnie miłości. Ale dzisiaj Pan Jezus podkreśla, że ta miłość ma być wzajemna, czyli mówi do swoich uczniów, że mają się wzajemnie miłować, uczniowie. I przypomina mi się inny fragment z Ewangelii według świętego Jana, kiedy Pan Jezus mówi: po tym poznają ludzie, że jesteście moimi uczniami, że należycie do mnie, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Zobaczcie, że Pan Jezus nie mówi, ludzie poznają, że jesteście moimi uczniami, jak będziecie dokonywać cudów. Ludzie poznają, że jesteście moimi uczniami, jak będziecie głosić Ewangelię na krańcach świata. Oczywiście to wszystko jest potrzebne i takie łaski Pan Jezus też daje. Ale Pan Jezus mówi nawet, nie poznają, że jesteście moimi uczniami po tym, jak będziecie kochać wrogów. Będą poznawać po tym, jak kochacie siebie nawzajem. Jak my kochamy siebie nawzajem, jako chrześcijanie. Jak się kochamy w rodzinie, jak się kochamy we wspólnocie, którą tworzymy, jak się kochamy w parafii. Jaka jest moja miłość? I Pan Jezus mówi, że to nie ma być jakaś taka miłość y, płytka, miłość, która skupia się na uczuciach, na tym właśnie, że jest mi dobrze. Ale to ma być miłość taka, jaka Jego jest miłość do nas. Mówi, jak ja was umiłowałem. A jak Jezus nas umiłował? No moglibyśmy spojrzeć na krzyż i odpowiedź jest prosta, życie oddał. Okej, i to prawda, ale w teorii wszyscy jesteśmy mocni. Postaw sobie pytanie, jak Jezus ciebie miłuje, jak mnie miłuje. Każdy niech zapyta siebie, jak Jezus mnie miłuje. Jaki jest najgorszy grzech, który Pan Bóg mi przebaczył? Jakie świństwo mi przebaczył, którego się dopuściłem w życiu?
Jaki jestem dzisiaj, tu i teraz, w tej sytuacji, kiedy tego słucham? Kim jestem? A On mnie kocha, oddaje życie za takiego, jaki jestem teraz. Poraniony czasami, pokrzywiony, może święty. A może ciągle brak przebaczenia w sercu do drugiego człowieka, a On kocha. Taka jest miłość. Warto zatem, kiedy przychodzi pokusa odrzucenia drugiego człowieka, właśnie braku przebaczenia, złości jakiejś, to pomyśleć o tym. Pomyśleć o tym, jakie, jaką, jakie świństwo Pan Bóg mi przebaczył, jaką największą zbrodnię, nazwijmy to tak, grzech Bóg mi przebaczył. I z tej perspektywy, jak spojrzę, to może łatwiej będzie przebaczać innym. Łatwiej będzie ich kochać, nosić w sercu. To jest bardzo trudne. Bardzo trudno jest kochać kogoś, z kim się jest dwadzieścia cztery godziny na dobę. Łatwiej jest kochać kogoś, kto w Afryce mieszka, w buszu, wysłać pieniążki na misję. Łatwo jest tak kochać. Trudniej jest kochać tego tu, na miejscu, obok. A jeszcze trudniej jest kochać tego, kto codziennie mnie rani, krzywdzi mnie. Trudniej jest kochać tego, kto mnie nie szanuje, może mi mówi przykre słowa. Trudno jest kochać, ale jest to możliwe z Jezusem, bo z Nim wszystko jest możliwe. Tylko że jeżeli ja mam przebaczać tak, jak On przebacza, zawsze i wszystko, choć nazywa zło złem, to nie jest tak, że my mamy być ślepi w tej miłości. Jak Pan Jezus kocha? Potrafił powiedzieć grobie pobielany do faryzeuszów. Potrafił powiedzieć obłudnicy, potrafił wziąć bat i przegnać ich ze świątyni. Zło nazywa złem, ale nadal kocha. To jest właśnie to. Ty możesz nazwać zło złem w życiu drugiego człowieka, ale nie przestawaj go kochać, nie odrzucaj go, bo może doprowadzisz go do zbawienia. Jeżeli chcę tak kochać, jeżeli jest we mnie takie pragnienie, że ja chcę kochać tak jak Jezus, no bo mnie prosi o to, prosi, przykazuje mi to i chcę to zrobić, chcę to zrealizować, to trzeba tej takiej miłości doświadczać. To nie można mieć tylko teorii.
Bo my w teorii to jesteśmy świetni, my wszystko wiemy. Pismo Święte będziemy cytować, ludzi nauczać, ale w życiu doświadczyć. Masz problem z przebaczaniem? Może dlatego, że sam nie przyjmujesz przebaczenia. Jak często klękasz u kratek konfesjonału, żeby ta krew z krzyża na ciebie spłynęła, żebyś mógł doświadczyć tego przebaczenia Pana Boga, a wtedy będziesz potrafił też przebaczać. Masz problem ze zrezygnowaniem z siebie, z poświęceniem czasu, odmówieniem sobie czegoś dla innych? Może po prostu trzeba częściej być na Eucharystii, żeby zobaczyć, jak kapłan łamie chleb. On pęka, czasami nawet słychać, jak trzeszczy ta hostia pod naciskiem. Jezus się daje dla mnie połamać. Jak często będę uczestniczyć w Eucharystii i będę świadkiem tego łamania chleba, będę miał siłę w sobie, żeby też się dać złamać, zrezygnować z siebie. Czasami mamy problem, żeby zaufać drugiemu człowiekowi. To pomyśl przez chwilę, droga siostro, drogi bracie, jak Jezus Tobie ufa, kiedy przychodzi w Komunii Świętej do Ciebie. Przyjmujesz Go na język, na dłoń. On jest bezbronny. Możesz z Nim wszystko zrobić. Ufa Ci. Ufa Ci, chociaż nieraz Go zdradziłeś, chociaż nieraz się połamałeś w tym życiu, pogubiłeś, a On Ci ufa ciągle i daje się. Jak często będę właśnie przyjmować Chrystusa, który mi ufa, grzesznikowi, to łatwiej będzie mi ufać innym. Jeżeli pozwolę, żeby Jezus mnie nasycał, on zobaczcie, ten pokarm nie wypełnia naszego żołądka, ale nasze serce, naszą duszę. Jak często będę się dawał karmić Jezusowi, to będę miał siłę i umiejętność do tego, żeby karmić innych. Mieć serce na dłoni, mieć dobre słowo, gest, życzliwość. Być blisko, uczestniczyć w miłości Chrystusa do mnie. Nie być tylko specjalistą w teorii, ale mieć doświadczenie tej miłości. A wtedy można się nią dzielić, dawać. Wtedy rzeczywiście będę potrafił się przełamywać, żeby do takiego kochania drugiego człowieka dorastać cały czas.
Pamiętam, kiedyś szedłem ulicą, miałem kiść bananów w ręku. Zaczepił mnie pewien mężczyzna podchmielony lekko i mówi: księżulku, bananika byś mi dał. Odłamałem dwa banany i dałem mu. I on mówi: widzisz, pijak też musi jeść. No właśnie, pijak też musi jeść. A my czasami mamy w sobie taką pokusę klasyfikowania ludzi, co mi się opłaca. Zobaczcie, jeżeli zabraknie w moim życiu spowiedzi, czyli szkoły przebaczania, jeżeli zabraknie w moim życiu szkoły zaufania, kiedy Jezus mi się składa w moje dłonie i mój język wchodzi do mnie, jeżeli zabraknie w moim życiu szkoły łamania siebie, rezygnowania z siebie, jeżeli zabraknie w moim życiu szkoły karmienia drugiego, tak jak Chrystus mnie karmi, to ja będę się zastanawiać, będę kalkulować, czy opłaca się trzymać tym w garniturze, czy tym, który jest w łachmanach. Będę kalkulować, co mi się bardziej opłaca, a Jezus nie kalkuluje. On potrafił zasiąść do stołu i z celnikiem, i z jawną grzesznicą, i z faryzeuszem, i ze swoimi uczniami, i z tymi, którzy go kochali, i z tymi nawet, którzy go zaprosili na ucztę z zupełnie innych pobudek, żeby go złapać na słowie. Był z nimi. Nie kalkulował. Był, ufał, dawał siebie, rezygnował z siebie. Jeżeli zatem chcemy kochać jak Jezus i żeby ludzie, widząc tę naszą miłość, odkrywali obecność Boga, to trzeba nam być nieustannie w tej szkole, o której mówiłem. W szkole przebaczania, w sakramencie pokuty i pojednania, w szkole zaufania, Komunia Święta, w szkole łamania siebie, rezygnowania z siebie, nasycania, karmienia, Eucharystia, w szkole słuchania, czytanie Pisma Świętego, modlitwa. A wtedy wszystko jest możliwe, bo z Bogiem wszystko jest możliwe. Powodzenia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Z Panem Bogiem.